Ciche serce na każdy dzień. O Maryjo, pochodnio wiary, przez Ciebie mamy Jezusa, przez Ciebie niech Go znamy i wyznawamy. Wlej w serca nasze żywą wiarę, dopomóż w oświeceniu. Nie dopuść obojętności na to, czego nas Twój Syn najmilszy życiem swoim uczy i co nam w Kościele zostawił. O Maryjo, módl się za nami, jak Jezus modlił się za Piotrem, ażeby nasza wiara nie ustała. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.